Widzę, że mój wczorajszy film z Alanem na polu przywołał u Was wiele wspomnień. U mnie też. <laughs> Mimo że miałem inne C B radio na początku, nie miałem ręczniaka, wtedy były dość drogie i słabo dostępne. Droższe na pewno niż takie samochodowe. No ale teraz mam. No i tak jak zapowiedziałem wczoraj, zajrzymy do środka. Ale zanim to zrobię, to pokażę Wam, jakiej to jest wielkości. Ktoś w komentarzu pod tamtym filmem napisał, że wygląda to jak Xiegu z dołączoną anteną. No i zobaczcie, tu jest czterdzieści cztery centymetry, ma radio razem z anteną. A żeby to lepiej uwidocznić wielkość tego radiotelefonu, to położę obok niego Baofenga. Śmiesznie to wygląda, co? <laughs> e, dobra, ale nie o, nie o Baofengu dzisiaj będzie film, tylko o klasycznym radiu C B ręcznym, pięknym. Ktoś tam pisał, że hejtował, że jak można się cieszyć z trzydziestoletniego złoma. Otóż nie, proszę Państwa, to nie jest trzydziestoletni złom. To jest prawdziwy radiotelefon, e, który przetrwał trzydzieści lat. Ciekaw jestem, jak będą działały Baofengi za trzydzieści lat. Dobra, ale po kolei. Ten radiotelefon składa się z radiotelefonu właściwego oraz anteny. Antena ma złącze B N C. Jest taka gumowa, fajna. Tutaj ma jakiś taki twardy element, a tu pod tą koszulką czuć y, nawinięte zwoje. Pewnie Arek y, będzie wiedział, jak to jest zbudowane, także od razu z góry dziękuję za komentarz, bo jego komentarze Arka są bardzo, bardzo pouczające w kwestii właśnie takich radiotelefonów C B. No więc antena wygląda tak, nie będę się na temat jej rozgadywał. Ma długość dwadzieścia cztery centymetry plus złącze B N C. Jest naprawdę w dobrym stanie, nie jest w ogóle zniszczona. W ogóle to radio wygląda bardzo dobrze jak na swój wiek. No tu też oczywiście u góry mamy złącze B N C. Co jest u góry? Jeszcze tego radia nie czyściłem, więc jest troszkę brudne. Tu mamy włącznik i regulację głośności, potencjometr trzeszczy.
No zresztą włączę go. Tu mamy squelcha. Squelch działa w ten sposób, że jeśli go włączymy, czyli jeśli squelch wytnie szumy, to gaśnie, to gaśnie wyświetlacz. O. I teraz jeśli włączę nadawanie, no dobra, bez anteny to tak średnio. Jeśli teraz włączę nadawanie, to wyświetlacz ponownie się włącza. O, blokada szumów. Jeszcze raz. Włączam nadawanie. Troszkę mi zakłócił tutaj obraz z kamery. <laughs> No, trzymam antenę od kabla U S B od kamery dosłownie dziesięć centymetrów. I teraz się wygasza. Wygasza się po to, żeby oszczędzać energię. E, jeśli pojawiłaby się jakaś... O! Pojawił się jakiś sygnał i wyświetlacz się zapala. Jeśli ten sygnał, squelch znowu zacznie działać, wytnie ten sygnał, to wyświetlacz zgaśnie. Zresztą tak jak na przykład odłączę teraz antenę i sygnał będzie mniejszy i wyświetlacz zgasł. No i dobra, i jeszcze mamy tutaj takie pokrętło, które nie jest pokrętłem, tylko jest wyłączni-, przełącznikiem. Można pykać w jedną stronę albo w drugą stronę i ono służy do zmiany kanałów. Jeśli pykam do siebie, to zmniejsza, jeśli od siebie, to zwiększa, czyli to nie jest pokrętło, tylko taki przełącznik. On działa dobrze. No i ostatni przełącznik, który tu jest, to jest, tu są starte napisy, to jest high-low, czyli, e, wysoka moc nadawania i mniejsza moc nadawania według instrukcji, którą udało mi się zdobyć tylko w wersji hiszpańskiej, ale to nie szkodzi, bo, mm, pom-, wspomogłem się troszkę słownikiem. E, jeśli chodzi o moc, to jest I. Wysoki, wysoka moc to jest cztery waty, niska moc to jest jeden wat, czyli podobnie jak w Baofengach można zmniejszyć moc nadawania po to, żeby oszczędzać energię. No i to jest u góry. Dość ciekawa sprawa jest, jeśli chodzi o baterię. To mówię dla tych, którzy nie widzieli tego radia i nie mieli do czynienia. Hmm. Przypomnę jeszcze, że tu jest naklejka homologacyjna włoska z dziewięćdziesiątego roku, z marca, czyli radio ma około trzydziestu kilku lat. No i mimo, że C T E, firma, która to branduje, jest firmą włoską, jeśli dobrze pamiętam, to radio zostało wyprodukowane w Tajlandii, a nie w Chinach. W tamtych czasach właśnie taka elektronika była robiona w Tajlandii, na Tajwanie, rzadziej w Chinach. No dobra, przejdźmy do baterii. Bateria to jest ciekawostka. Otóż Bateria to są po prostu zwykłe paluszki, te duże, większe, czyli R sześć po staremu, a po nowemu to są A A A chyba, albo A A. Nieważne. Tych paluszków jest tu, proszę Państwa, wychodź. Jeszcze został jeden. Dobra. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć paluszków. Co ciekawe, to radio można zasilać albo akumulatorkami, tak jak ja zrobiłem. To są akumulatorki niklowo-wodorkowe, ale producent przewidział możliwość zasilania albo bateriami, albo akumulatorkami, tylko że wtedy były akumulatorki niklowo-kadmowe. No to są jakby poprzednicy tych akumulatorków niklowo-wodorkowych. Wtedy chyba w tamtych czasach jeszcze tych wodorkowych nie było, albo były bardzo drogie. I zauważcie tu jedną ciekawą rzecz. Jeśli używamy akumulatorków, które mają około jeden do dwóch wolta, to używamy ich dziesięć. A jeśli używamy baterii, które mają półtora wolta, tu można albo te cynkowo-węglowe, albo alkaliczne, to wtedy używamy ośmiu i tu w instrukcji jest napisane, że w takim przypadku y, powinny być takie dwie fejkowe baterie, czyli takie w kształcie baterii, takie coś w kształcie baterii, które wewnątrz jest zetknięte i powoduje, że w tych dwunastu miejscach na baterię umieszczamy, przepraszam, dziesięć, dziesięć, tu jest dziesięć miejsc na baterię, to zastępując dwie baterie tymi fejkowymi bateriami, prawdziwych baterii jest osiem i wtedy używamy osiem baterii półtora woltowych. Tak to wymyślili. Ciekawie. No dobra. To radio... Aha, może jeszcze zważę. Tu mi wypadła śrubka, bo już je zacząłem rozkręcać. Zważę to radio. Radio z klapką najpierw i z anteną waży czterysta siedemdziesiąt osiem gramów, czyli niecałe pół kilograma. A dołóżmy do tego jeszcze akumulatorki. Nie wiem, czy baterie są cięższe, czy lżejsze, ale mniej więcej można powiedzieć, że są porównywalne. Zatem z bateriami lub z akumulatorkami. Taki radiotelefon ręczny, przypomnę, waży siedemset trzydzieści sześć, czyli można powiedzieć kawał cegły. W razie ataku można się nim także bronić.
Dla porównania, ile waży Baofeng z baterią? To jest Baofeng z baterią. Waży on dwieście gramów, czyli ponad trzy, prawie cztery razy mniej. No ale przypomnijmy, że jest to konstrukcja sprzed trzydziestu lat. No to myślę, że teraz najciekawsze, czyli co jest w środku. Ja już go zacząłem rozkręcać, także śrubki były poluzowane. To nie to, że tak go dostałem. W ogóle jestem zaskoczony, że udało mi się go zdobyć w takim dobrym stanie. Bo zobaczcie, tu naklejka jest w dobrym stanie, z przodu napisy nie są pościerane, szybka nie jest porysowana, ten napis też nie. Jedyne co, to są starte napisy tutaj przy przełączniku mocy. Czyli to radio nie, nie mogło być intensywnie używane. No i tak wygląda w środku od góry, bo dolną klapkę też można zdjąć. Tu mamy głośnik. Głośnik ma średnicę czterech centymetrów i obok mamy mikrofon elektretowy. To radio wygląda, jakby tu nikt nigdy nie grzebał. Ten preszpan jest przyklejony. Kable też wyglądają dobrze. Jedyne, co mogło być tu robione, to przestrajane to radio było prawdopodobnie w zera, dlatego że pochodzi ono z Włoch. W instrukcji piszą hiszpańskiej, co prawda, ale w parametrach tego radia, nawet schemat jest w instrukcji. Znaj- pokażcie mi teraz instrukcję od współczesnego sprzętu. To jest zwykła instrukcja, to nie jest instrukcja serwisowa, to jest instrukcja użytkownika. Pokażcie mi instrukcję użytkownika jakiegokolwiek sprzętu, który ma schemat ideowy. Tu jest schemat ideowy. E, wszystkie elementy są dokładnie opisane. E, tu mamy parametry czterdzieści kanałów od dwadzieścia sześć dziewięćset sześćdziesiąt pięć do dwadzieścia siedem czterysta pięć, czyli w piątkach. E, tolerancja częstotliwości zero przecinek zero pięć procent i synteza P L L.
No tutaj inne parametry od minus trzydziestu do plus pięćdziesięciu, czyli nawet w srogiej zimie można to radio używać. I pobór prądu od pięciuset do tysiąca dwustu miliamperów. W zależności od modulacji, tutaj chyba najwyższa ta wartość jest dla modulacji osiemdziesiąt procent, czyli tysiąc dwieście miliamperów. No to jeśli akumulatorki mają dwa tysiące czterysta, to przy ciągłym nadawaniu powinny wytrzymać dwie godziny. Moim zdaniem całkiem nieźle. Chociaż w da-, w tamtych czasach akumulatorki nie miały dwa tysiące czterysta miliamperogodzin, tylko pewnie z sześćset albo siedemset. No ale wracając do wnętrza tego radia, zobaczcie. Wygląda, jakby tu w nim nikt nie grzebał. Wygląda na nietknięte wszystko. Nie będę teraz w tym grzebał. Tutaj muszę odlutować ten potencjometr i go wyczyścić, bo trzeszczy. Ktoś prosił w komentarzu, żeby pokazać, jak to robi. Ja zrobię o tym oddzielny film, żeby później było łatwiej znaleźć, jak naprawić trzeszczący potencjometr. Zauważcie jeszcze, jak dużo tu jest elementów dyskretnych, a jak mało scalaków. Tu są dwa układy scalone. Jeden to jest procesor z syntezą częstotliwości, który steruje wyświetlaczem, przełączaniem kanałów i, no i jest syntezą P L L. Natomiast drugi scalak to jest chyba wzmacniacz małej częstotliwości, nie jestem pewien. Yy, tu są filtry nawinięte. Tu jest yy, zabezpieczone woskiem elementy, które mogłyby się rozstroić przy ruchu. Są zabezpieczone woskiem. Tak samo cewki są tu zalane. Nie wiem, czy to jest wosk, czy jakieś, yy, czy jakieś tworzywo. Yy, chodzi o to, żeby te cewki, które podczas poruszania urządzeniem mogłyby się przestrajać. Po prostu tu jest radiator od końcówki mocy. Scalak syntezy jest tutaj pod tą płytką i pod preszpanem. Tu go widać troszkę. Widać go, na nim jest kwarc i chyba ten kwarc właśnie był wymieniany. Tak, tu jest jedyna rzecz, która była w tym radiu robiona, to tutaj ono było przestrajane w zera. Coś tu do tego kwarcu jest dolutowane. I to chyba było właśnie przestrajanie tego radia. Drugi scalak jest tu, przykręcony do radiatora. Po drugiej stronie tego radiatora jest tranzystor końcówki mocy.
A ten scalak to jest prawdopodobnie, znaczy wydaje mi się, że to jest ten drugi scalak, który jest po prostu wzmacniaczem audio. A tak to są to elementy dyskretne, wszystko kondensatory elektrolityczne takie długie, ceramiczne, rezystory, wszystko jest na montażu przewlekanym. I zobaczcie, wszystkie kondensatory elektrolityczne są w super stanie, nic nie jest spuchnięte, nic nie jest wybrzuszone, wszystko jest w świetnym stanie. Jestem pełen podziwu, naprawdę. Dobra, więc tak jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy powiedzieć, jak pokazywałem z zewnątrz to radio. Tu jest przycisk P T T, a obok są dwa gniazda. Jedno to jest gniazdo zewnętrznego zasilania. Nawet w instrukcji jest napisane gdzieś, że w komplecie było, była ładowarka, zobaczcie. Znaczy nie ładowarka, tylko zasilacz samochodowy. A drugie gniazdo to jest gniazdo do ładowania akumulatorów, ale jeśli dobrze pamiętam, to nie ma w tym radiu układu kontrolującego to ładowanie, więc trzeba uważać. Chyba zresztą w instrukcji też coś jest napisane na ten temat. Tak, tu jest konektor de recarga. Mm. Nie używać podczas ładowania, nie używać pod, do ładowania baterii alkalicznych i węglowo-cynkowych, tylko do tych nikolowo-kadmowych. Nie wiem, czy tu przeanalizuję może następnym razem schemat ideowy i zobaczymy, czy tam jest jakiś układ kontroli ładowania. Zajrzymy jeszcze z tej strony, bo da się to zrobić. Tak wygląda płytka od strony lutu. Też wygląda to, jakby nie było ruszane. Bardzo ładnie moim zdaniem. Tu jest ten przełącznik kanałów. Tu jest przełącznik taki hebelkowy. No i o tutaj mamy przewodem ekranowanym do wyjścia nadajnika. No i ta część obudowy to jest, widać, pojemnik na baterię.
No więc jest to tak fajnie przemyślane, że wystarczy odkręcić te, tu jest pięć śrubek, żeby mieć dostęp od razu do płytki od strony lutowania i od tej strony. Wszystko, mamy dostęp do wszystkiego w tym momencie. Po odkręceniu jeszcze tych dwóch śrubek możemy sobie zdjąć tę płytkę z wyświetlaczem. Naprawdę super, super. Bardzo mi się podoba to radio. Wszystko ładnie jest spasowane. Bez wielkiego wysiłku można to z powrotem włożyć. Ja to już później poza filmem rozmontuję i... Nie, chyba tego się nie da, bo myślałem, żeby umyć całą tę obudowę, ale ten głośnik jest tutaj y, przytopiony plastikiem obudowy, więc nie da się go po prostu rozmontować tak bezinwazyjnie. Będę musiał normalnie tą obudowę wyczyścić, bo myślałem, że ją po prostu wyjmę stąd, ten głośnik i mikrofon, i ją umyję no, w pojemniku z wodą i detergentem, ale będę musiał to zrobić po prostu jakimś pędzelkiem, ściereczką i tak dalej, bo wyświetlacz też jest brudny, obudowa wiadomo, no i tutaj też widać, że jest brudne. No i jak Wam się podoba sprzęt sprzed trzydziestu lat wewnątrz? Bo mnie się podoba bardzo. I mi się bardzo podoba to, że w zwykłej instrukcji obsługi jest schemat, czyli wtedy sprzęt elektroniczny był produkowany tak, żeby można było go naprawić, jak się zepsuje. Teraz sprzęt elektroniczny, jak się zepsuje, to się go utylizuje, tak, utylizuje się i mm, kupuje nowy po prostu. W związku z tym na koniec zadam takie pytanie jeszcze raz. Ciekawe, czy za trzydzieści lat Baofeng będzie działał tak, jak ten Alan dzisiaj. Myślę, że będzie on jeszcze bohaterem przynajmniej jednego odcinka. Na razie dzięki za oglądanie. Cześć.